Witam w trzecim odcinku serii recenzji książek o tematyce słowiańskiej. Dzisiaj opowiem o książce, którą oceniam bardzo wysoko. Polecam ją wszystkim osobom zainteresowanym historią wczesnego średniowiecza i uważam, że autor tej książki zrobił naprawdę świetną robotę. Mowa o Dzieje tysiąca wojen Słowian połabskich od VII do XII wieku, pod pogańskim sztandarem i taki sobie narysowany tutaj wojownik z wilczą głową i z mieczem. Artur Szrejter, autor tejże książki, zrobił świetną robotę, zbierając wszystkie dostępne obecnie dane źródłowe na temat historii Słowian połabskich. Zebrał dane od wszystkich kronikarzy, których mamy. Oczywiście głównie to są kronikarze frankijscy, później niemieccy. Zebrał aktualne dane archeologiczne na ten temat i syntezę zrobił w postaci takiej ponad 300-stronicowej książki. Jest tutaj naprawdę bardzo przystępnie zebrana wiedza na temat całej historii Słowian połabskich. Ja czytając tą książkę byłem zaskoczony, jak mnóstwo wiadomo na temat tego, jak żyli Połabianie, jakie były losy ich polityczne, ile tam było państewek plemiennych, jak dużo o tych państewkach wiadomo, jak mnóstwo książąt połabskich ma imiona zapisane w kronikach i jak bardzo daleko wstecz można cofnąć historię tych plemion i jest ona zapisana. Od VII już wieku spokojnie niektóre plemiona mają udokumentowaną historię, podczas gdy my tutaj, jeżeli chodzi o Piastów, no to jest to dopiero od połowy X wieku jakiekolwiek dane źródłowe. Tak tutaj cofamy się przynajmniej o 200, nawet 300 lat wstecz i to było dla mnie niesamowite, bo myślałem, że te czasy na Połabiu jakoś tam giną w mroce dziejów, natomiast Artur Szrejter pokazał mi, że jest na ten temat mnóstwo danych i co jest bardzo istotne w tej książce, on nie narzuca jednego punktu widzenia. Jeżeli jakaś sprawa jest dyskusyjna, on przedstawia oba punkty widzenia i czytelnik może sam stwierdzić, która wersja wydarzeń jest bardziej prawdopodobna lub przyjąć obie i uważać, że po prostu nie wiadomo, co się wydarzyło w danym momencie. Bardzo polecam, żeby zapoznać się z tą mało znaną historią. To jest już za naszą zachodnią granicą, za Odrą, całe Połabie, gdzie w naszej świadomości historycznej, że tak powiem, praktycznie temat nieistniejący. Natomiast jest to bardzo pasjonująca historia zmagań Słowian z Niemcami przez kilkaset lat. Zakończona oczywiście tym, że Niemcy pokonali wszystkich tych Słowian i podporządkowali sobie, ale te zmagania były bardzo zażarte i wiele też można z tego się nauczyć, wyciągnąć wniosków. I cóż, Ocena, jak dla mnie, 9 na 10 tejże książki. Myślę, że jeżeli sięgniecie po nią, nie będziecie zawiedzeni. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.